Drodzy mieszkańcy, goście, poczty sztandarowe, przyjaciele naszej gminy. Spotykamy się dziś, trzeciego maja, w wyjątkowym dniu. Dniu Dumy Narodowej, dniu zadumy i refleksji, ale też dniu nadziei. Święto Konstytucji trzeciego maja to jedno z najważniejszych świąt w historii naszej ojczyzny. To święto wolności, odpowiedzialności i mądrości naszych przodków. dwieście trzydzieści jeden lat temu, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, Sejm Rzeczypospolitej uchwalił pierwszą w Europie i drugą na świecie konstytucję. Był to akt odwagi, mądrości i wizji przyszłości. Nasi przodkowie zrozumieli, że tylko wspólnota oparta na prawie, sprawiedliwości i solidarności może przetrwać trudne czasy i budować lepsze jutro. Ta konstytucja miała dać Polsce nową siłę, nowe państwo, sprawiedliwe społeczeństwo i wolność jednostki. Dziś, jako wspólnota naszej małej ojczyzny, mamy obowiązek nie tylko pamiętać o tamtych wydarzeniach, ale też odnosić je do naszej codzienności. Bo choć minęły wieki, wartości, które niosła Konstytucja trzeciego maja, wciąż są aktualne. Wciąż potrzebujemy zgody zamiast kłótni. Wciąż potrzebujemy odpowiedzialności zamiast obojętności. I wciąż potrzebujemy wspólnoty, tej lokalnej, naszej, gminnej, która potrafi być razem w najtrudniejszych chwilach. Drodzy Państwo, Żyjemy w czasach pokoju, ale wiemy, jak kruchy może być ład światowy. Widzimy to choćby za naszą wschodnią granicą. Dlatego pielęgnowanie naszej tożsamości, pamięci historycznej, ale też rozwój naszej gminy, naszych rodzin, naszych dzieci to nasze współczesne obowiązki patriotyczne. Jako wójt jestem dumna, że mogę służyć tej wspólnocie. Ludziom pracowitym, uczciwym, przywiązanym do tradycji, ale też patrzącym w przyszłość. Wspólnie dbamy o naszą ziemię, szkoły, o drogi, o nasze dziedzictwo kulturowe. To też jest patriotyzm. To codzienna troska o to, co wspólne. Niech dzisiejszy dzień będzie nie tylko świętem państwowym, ale i lokalnym. Świętem ludzi, którzy chcą dobra dla siebie, dla swoich rodzin i dla całej naszej gminy. Pamiętajmy, że ojczyzna zaczyna się tu, gdzie mieszkamy, tu, gdzie się witamy codziennie, gdzie pracujemy, pomagamy sobie nawzajem. I niech ta myśl dziś nam towarzyszy. Na zakończenie pragnę podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszej uroczystości. Pocztom sztandarowym, pracownikom Urzędu Gminy i jednostek organizacyjnych, zespołowi szkół w Sawinie, strażakom, Gminnej Orkiestrze Dętej, zespołom, solistom i każdemu, kto z osobna dołożył cegiełkę do tego święta. Życzę Państwu udanego świętowania w dniu dzisiejszym i wszelkiego dobra, które niech nie tylko ogarnia nas tutaj zgromadzonych, ale również całą gminę i całą ojczyznę. Niech żyje nasza ojczyzna, niech żyje nasza gmina. Dziękuję bardzo za uwagę.
Proszę o złożenie wiązanki przez przedstawicieli samorządu gminy Sawin na czele z panią Iwoną Wołżkiewicz, radną powiatu chełmskiego. Znicz zapalają przedstawiciele Związku Emerytów i Rencistów w Sawinie. Przedstawiciele Związku.
Weteranów Wojska Polskiego. Wiązankę składa radna powiatu chełmskiego Bernadeta Misiura. Znicz zapalają przedstawiciele Szkoły Podstawowej w Sawinie. Znicz zapalają przedstawiciele Związku Piłsudczyków w Sawinie. Proszę teraz wszyscy baczność. Poczty sztandarowe odprowadzić.
Zapraszamy do odkrywania fascynującej przeszłości z naszą nową ofertą przewozów wycieczek historycznych. Zanurz się w świat pełen tajemnic i przygód, podróżując wojskowym pojazdem do miejsc, które kształtowały naszą historię. Każda wycieczka to nie tylko podróż do przeszłości, ale także okazja do zdobycia wiedzy od przewodnika, który z pasją opowie o ważnych wydarzeniach historycznych i o tym, co jeszcze można wydobyć z ziemi przy pomocy wykrywacza metali. Nasze trasy obejmują najważniejsze miejsca związane z pierwszym Drezdeńskim Korpusem Pancernym, a także ukryte perełki, które zaskoczą nawet najbardziej wymagających podróżników. Zarezerwuj swoją przygodę już dziś i odkryj historię na nowo. pięćset piętnaście dwieście pięćdziesiąt sześć dziewięćset cztery.